Zarzuty znieważenia pomnika radzieckiego generała Iwana Czerniachowskiego w Pieniężnie usłyszało dwóch mężczyzn. Według śledczych sześćdziesięciodwu i sześćdziesięcioośmiolatek przy pomocy młotka skuli napis, który znajdował się na pomniku pod popiersiem radzieckiego generała. Mężczyznom grozi kara do dwóch lat pozbawienia wolności. Do zdarzenia doszło w środę dwudziestego drugiego kwietnia około godziny szesnastej. Starsi mężczyźni, mieszkańcy województwa warmińsko-mazurskiego, zostali zauważeni przez patrol policji, kiedy przy pomocy młotków odkuwali napis pod popiersiem generała.
Policjanci z Pieniężna zatrzymali na gorącym uczynku dwóch mężczyzn. sześćdziesięciodwu i sześćdziesięcioośmiolatek są podejrzani o znieważenie pomnika poprzez usunięcie z niego napisów. Jeszcze tego samego dnia mężczyźni usłyszeli zarzuty, odmówili składania wyjaśnień.
Sprawą zajęła się braniewska prokuratura, która postawiła mężczyznom zarzut znieważenia pomnika.
Osobom tym przedstawiono zarzuty, przesłuchano w charakterze podejrzanych. Podejrzani nie przyznają się do popełnienia zarzuconych im występków i odmawiają wyjaśnień. Trwają czynności w tym postępowaniu. Podejrzanych zwolniono po przeprowadzeniu czynności z ich udziałem i mm, żadnych środków zapobiegawczych nie stosowano.
Mężczyznom grozi kara grzywny lub kara do dwóch lat więzienia. Władze Pieniężna, które są właścicielem terenu, na którym stoi pomnik, nie czują się pokrzywdzone i nie zamierzają składać doniesienia w tej sprawie.
Nie można zbezcześcić czegoś, co nie jest czci godne. To jest zupełne nieporozumienie. Chcę też dodać, wiem, że zostało wszczęte postępowanie. Oczywiście dziwi mnie kto i dlaczego. Dziwi mnie też, że policja kolejny raz zwraca się do mnie z zapytaniem, czy jestem właścicielem, skoro już dwukrotnie odpowiadałem, że jestem właścicielem tej nieruchomości. Zgodnie z zasadą, jeszcze wywodzącą się z prawa rzymskiego, superficie solo cedit, co jest stałe, związane z gruntem, stanowi własność właściciela gruntu. Tymczasem policja po raz kolejny zwraca się do mnie jako, i zapytuje mnie, czy ja jestem właścicielem, czy ja jestem, czuję się pokrzywdzony z tego tytułu jako właściciel, jako gmina. Kilkakrotnie odpowiadałem nie i po raz trzeci odpowiadam, że nie. Nie czuję się pokrzywdzony. Jestem właścicielem tej nieruchomości, nie czuję się pokrzywdzony w tej przedmiotowej, w tym przedmiocie, w tej sprawie. Tutaj chciałem przytoczyć jeszcze wyrok Sądu Warszawskiego z dwa tysiące trzynastego roku. Wyrok, który uniewinnił dwóch młodych ludzi, którzy rzekomo mieli się dopuścić, postawiony był zarzut zbezczeszczenia obiektu tak zwanego trzech śpiących, czy czterech śpiących, trzech walczących, obiektu wdzięczności Polski dla armii sowieckiej, podobnie jak tutaj. Na tablicach było wypisane wdzięczność naszego społeczeństwa dla generała Czerniachowskiego. Wyrok oczywiście uniewinniający, który, który zapadł właśnie w tej sprawie. Chciałem też zaznaczyć, że zgodnie z artykułem dwieście sześćdziesiąt jeden kodeksu karnego Ten obiekt nie podpada pod przesłanki tam określone.
Pomnik radzieckiego generała od kilku lat budzi wiele kontrowersji. Pierwsze działania lokalnych władz zmierzające do usunięcia monumentu rozpoczęły się w dwa tysiące siódmym roku.
Te sprawy, które podjęliśmy już ponad rok temu, ona ciągnie się dosyć długo. Nadmienię, że pierwsze kroki, jakie w tym przedmiocie podjąłem, to już podjąłem w dwa tysiące siódmym roku. Nasze społeczeństwo też się niecierpliwi. Prowadzimy rozmowy, czy Rada Ochrony Pamięci Walki Męczeństwa prowadzi rozmowy z Rosjanami. Rosjanie przyjeżdżają raz, drugi, mówią twardo nie, więc w takiej sytuacji, widząc pata niejako, społeczeństwo bierze sprawy w swoje ręce, jak zawsze się dzieje w takich sytuacjach, kiedy się usztywnia jedna, druga strona, no to wtedy ludzie zaczynają sami sprawy rozwiązywać, jeżeli nie widzą działań ze strony administracji.
Na początku ubiegłego roku Rada Gminy podjęła uchwałę, w której wyraziła wolę usunięcia pomnika. Inicjatywę samorządu poparła Rada Ochrony Pamięci Walki Męczeństwa, która poinformowała o tym stronę rosyjską. Przeciwko planom rozbiórki lub przeniesienia pomnika protestowali Rosjanie. ósmego kwietnia bieżącego roku Rada Pamięci Walki Męczeństwa poinformowała lokalne władze, że dalsze istnienie monumentu w przestrzeni publicznej jest niezgodne z polską racją stanu. Dodatkowo Rada nie zgłosiła żadnych zastrzeżeń wobec planowanej rozbiórki budowli.
Potrzebna na to była zgoda Rady Ochrony Pamięci Walk i Męczeństwa. To po pierwsze, a po drugie muszę mieć, musiałem mieć dokumentację rozbiórkową. Taką dokumentację opracowałem. Z taką dokumentacją wystąpiłem do starostwa w Braniewie o wydanie stosownego pozwolenia na rozbiórkę. Oczywiście starostwo zwróciło się o uzupełnienie opinii, o opinię Rady Ochrony Pamięci Walki Męczeństwa. Taką opinię otrzymało, a więc czekam tylko, kiedy takie, taką decyzję ze starostwa otrzymam.
Czyli jeżeli państwo otrzymacie taką decyzję, rozbierzecie ten pomnik bez porozumienia z, z Rosjanami?
Spełniliśmy wszystkie przesłanki, jakie należy uzyskać, żeby otrzymać stosowne pozwolenie, więc czekam, kiedy takie pozwolenie się ukaże.
Obecnie w sprawie demontażu pomnika postępowanie administracyjne prowadzi Wydział Architektoniczny Starostwa Powiatowego w Braniewie. Ostateczna decyzja zapadnie prawdopodobnie w maju.